Dziś w województwie kujawsko-pomorskim rusza pierwszy punkt drive-thru, gdzie będą pobierane wymazy od osób, które przebywają obecnie w kwarantannie. Od kilku ostatnich dni jest taka możliwość, żeby osoby, które są w dwunastym dniu kwarantanny, mogły przybywać do takich punktów, które już powstają też na terenie naszego kraju w różnych miejscach. Taki pierwszy punkt powstał właśnie dzisiaj w Bydgoszczy. Na razie pilotażowo będzie działał dwa dni dziennie. Dzisiaj w piątek, jutro w sobotę i w niedzielę. Planujemy też otworzenie takiego punktu w najbliższym tygodniu również w Toruniu, a potem w innych miastach, oczywiście jeśli będą tylko takie oczekiwania naszych mieszkańców. W tej chwili wygląda to tak, że pracownicy powiatowych stacji sanitarno-epidemiologicznych kontaktują się telefonicznie z osobami, które przebywają w kwarantannie i wówczas te osoby w przypadku takiego zainteresowania mogą przybyć do takiego punktu drive-thru. W przeciągu kilkunastu minut są pobierane od nich wymazy i po takim pobraniu, oczywiście bezpłatnym, takie osoby wracają na te ostatnie godziny, ostatnie dni kwarantanny do domu. Oczywiście ta kwarantanna nadal obowiązuje do tego czternastego dnia, ale na ten przyjazd do Bydgoszczy, a później do innych miejsc w naszym województwie taki przyjazd jest dozwolony.